Maksiu, jedziemy stąd, bo on jest w Red Gangu, ja Red Gangu nie lubię.
Ja, ej, ja, ja, ja. To nie London Drill, welcome Warsaw patologia. Wrócił bez butów, a tylko spytał o ognia. Co druga zdzira jest głodna i chce nosić złote zęby. Wybiją ci kurwo pomysł, później okradną z pieniędzy. Ja. To nie Central Cee, tylko centralna Warszawa. Uber za siano ucieka, bo go goni Alfa Prawa. Warszawa, zawracaj haszysz lepiący bachlawa. Kodein, ekstaza, bomba wali jak z kalasza. Podłoga lawa, fascynujące jebane miasto. Ojebał cukiernię, to pewnie zajedzie ciasto. Na jajach z paczką, nie wiem na chuj kurwy patrzą. Jebać kurwę komendanta razem z jego starą matką, o. To nie osada na blokach, terror Osama. Zapierdalaj z taczką dzieciak, bo przywieźli też Hasana. Na sercem baba, high life araba. Dwie szmaty na dobę, a postawiłem browara. Cała kamienica, kraka jara, miednica poharatana. Nawąchana szmata tańczy szczęśliwa i rozebrana. Od nocy do rana, na japie bandana. Od rana do nocy jazda w chuj pojebana. To nie London Drill, welcome Warsaw patologia. Wrócił bez butów, a tylko spytał o ognia. Co druga zdzira jest głodna i chce nosić złote zęby. Wybiją ci kurwo pomysł, później okradną z pieniędzy. Ja. To nie Central Cee, tylko centralna Warszawa.